Guys, patrzcie, co ja dorwałam. To jest Sea Moss. Wszędzie jest wyprzedany na iHerb, już tyle na niego czekam, a tutaj polska marka sama do mnie się odezwała. Oj. I wysłali mi ten Sea Moss. Podobno działa cuda na skórę, włosy, energię, wiecie, Bella Hadid, wszyscy go stosują. No to co? Próbujemy razem. Podobnie, jest tak ohydny w smaku. Próbujemy razem. Dobra. Ech.
To gówno pachnie?
Dobra. Czego nie zrobisz dla cery? Wygląda to tak.
Brzydko.
Pachnie brzydko.
Pokaż.
Trz. Nie smakuje najgorzej. Jest spoko, naprawdę. <laughs> Myślałam, że <laughs> wiecie.
Mama, dla ciebie jest spoko, bo ty jesz liście wodo- wodorosty. Dlatego dla ciebie.
Naprawdę jest w porządku. I to jest ten Sea Moss, który jest bez dodatków. Składy, w składzie jest tylko mech morski irlandzki, woda e, źródlana, sok z limonki. Słuchajcie,
Daj spróbować.
da się tak żyć.
Pyszne?
Pyszne. Naprawdę pyszne. Spróbuj.
Ładnie pachnie.
No, spróbuj.
Nie jest najgorsze.
Widzicie? <laughs> Mówiłam.
Dziecko to mówi. Dziecko.